Słuchajcie, czym są uczucia, emocje? W ogóle jak wy to rozumiecie? Ja was nie rozumiem po prostu, tak? Mówię was. No się słuchają mnie różni ludzie, ale słuchajcie, miałem taką sytuację. Kiedyś na lekcji języka polskiego w szkole analizowaliśmy Macbetha i byliśmy w teatrze na Macbethcie. No i pani się tam pyta, no pani mówi tak, przeczytała jakąś definicję tej analizy Macbetha, no i tam było, że Szekspir zajął tam, ujął też wątki humorystyczne, nie? No i tak pyta, no to Tomek, gdzie Szekspir ujął wątki humorystyczne w Macbethcie, nie? Ja tak stoję i myślę, no nie mam pojęcia, ja się tam nie śmiałem na tym Macbethcie, nie? I tak dalej, tak mi tam nic nie śmieszyło, dla mnie to była nudna książka, nie? Nudno to było wszystko, tak? Nie rozumiem tego w ogóle, tak? <clears throat> Nic tam nie było. No to tak, ale on tak dopytuje, no gdzie, no gdzie, no przecież były, no gdzie? No były, gdzie? No były, no były, no. Ja sobie myślę, no nie wiem, no byliśmy w tym teatrze i był taki moment, kiedy Macbeth kogoś mordował i tak, czy tam było jakieś morderstwo, już nie pamiętam dokładnie tej historii, ale latał z tym nożem tak dziwnie i to tak dziwnie wyglądało i sala się śmiała, nie? No to powiedziałem, że wtedy, kiedy mordował tym nożem, to było humorystyczne, no. Bo sala się śmiała, nie? W ogóle, ale oburzenie było tej polonistki. No, zrobiłem nam taki wykład, że jesteśmy tak zdegradowani współcześnie, że nie rozumiemy, że morderstwo może być śmieszne i tak dalej, że w ogóle, myślę, w ogóle jakaś masakra. No. Dla mnie nie ma tam nic humorystycznego. No a w końcu stwierdziła, no było humorystyczny wątek, bo jak klucznik był pijany, to to pijaństwo było humorystyczne, nie? Ja sobie myślę, aha, no to pijaństwo jest humorystyczne. Wiecie, jak moje życie później wyglądało? Znalazłem pierwszą żonę. I wiecie, że ja w ogóle nie zauważyłem, że ona jest pijana? Całe życie była pijana, odkąd ją poznałem. Ożeniłem się z nią pijaną, do ołtarza poszło wypijając dwa wina. Całe życie tak już się skapłem, że w końcu coś jest nie tak, więc się pytałem, a nie, może przestała pić, może to coś jakiś problem, nie? I tak dalej. No ona tam w końcu stwierdziła, że może jakiś problem. W końcu ja wylądowałem na terapii dla współuzależnionych. Ale wiecie, ten alkoholizm nigdy nie był dla mnie śmieszny, po prostu, tak? Wedle tej polonistki, <clears throat> która była normalna i do dzisiaj jest normalna, zapewne nie ma stwierdzonej schizofrenii, alkoholizm może być śmieszny, nie? Dla mnie to nie było śmieszne, dla mnie to było tragiczne wszystko, tak? Ja się nie śmiałem z tego, że ona pije, tak? Że chowa te wina wszędzie i tak dalej. To nie było dla mnie śmieszne, a jednocześnie to ma być śmieszne, tak? <clears throat> Byłem wtedy na terapii dla współuzależnionych. No i jest tam taka terapeutka. Ona pracowała, zdaje się, w nurcie psychodynamicznym, przynajmniej taką szkołę się uczyła. Była też jakąś psycholożką, tak? No i ta pani tak, co do niej przychodzę, ona się pyta, a jak ja się czuję?
A jak ja się czuję, nie? No i się pyta, a jak się pan czuje? Ja mówię, no nie wiem, jak się czuję. No jak się pan czuje? No nie wiem, jak ja się czuję, nie? No jak się pan czuje? No nie wiem, jak się czuję, nie? W końcu mi przyniosła taką kartkę i to było napisane nazwę, jak ja się mogę czuć, tak? Mogę być tam smutny, mogę być zażenowany, mogę być jakiś tam i tak dalej, nie? No i kazałem się tego nauczyć na pamięć. Oczywiście tego nie nauczyłem na pamięć, bo tego nie rozumiałem. Ale przynosiłem tą kartkę ze sobą, no i jak ona się pytała, jak się czuję, to wyciągałem tą kartkę i szukałem słowa, które się mogę czuć. No nie znajdywałem zwykle tego słowa, jak ja się czuję, tak? Więc do dzisiaj nie wiem, jak ja się czuję, tak? To jest takie, wiecie, no czasami płaczę, rozumiem, tak? Ale ja mam swoje powody, dlaczego płaczę. Czasami się śmieję, mam swoje powody, dlaczego się śmieję, tak? Ale ja rozumiem, że jak ktoś inny płacze, to on ma zupełnie inne powody, nie wiem. Ktoś komuś umrze, tak? I ten ktoś płacze. I on ma inne powody do tego płaczu niż ja. Bo ja na przykład czasem, jak ktoś umrze, mogę się cieszyć, nie? Bo na przykład poszedł już do Boga i ma święty spokój z tym światem, tak? Nie musi się już męczyć tutaj. A z kolei innym razem mogę płakać, nie wiem, jeśli to był ojciec jakichś dzieci, tak? Małych, tak? I to jest smutne wtedy, tak? Albo widzę, że ktoś chciał coś więcej zrobić na tym świecie i tak dalej. To się mogę smucić, mogę się płakać, tak? Ale czy ja się jakoś muszę czuć? Czym jest to czucie? To jest jakaś współczesna religia, filozofia, że musimy się jakoś czuć. To jest jakieś takie po prostu... To jest naprawdę jakaś religia, tak? Że się musisz jakoś czuć, że inaczej się nie da żyć, jak się nie czujesz, nie masz tych emocji, nie przeżywasz. Wiecie, jak się ktoś z kogoś śmieje, to tak naprawdę większość ludzi sobie coś innego śmiesznego przypomina, albo zostało im złamane jakieś schematy dziwne i się śmieją nagle, tak? Albo płaczą. I jak się to nazwie jednym słowem, jak to sklasyfikujemy, że to jest takie słowo, to tak naprawdę już mamy schizofrenię, bo <clears throat> moim zdaniem, nie? W sensie nazywamy coś, mamy już urojenia, nie? Bo urojenia słowne, takie wytwórcze, bo wytworzyliśmy coś nowego, co nie do końca jest adekwatne do tego, co się dzieje, bo każdy indywidualnie śmieje się inaczej. Każdy indywidualnie śmieje się z innego powodu. Każdy jak się smuci, to smuci się często, bo co innego mu się przypomina. Ciężko taką zbiorową, słuchajcie, żeby się wszyscy mieli ten sam powód do śmiechu. No czasem nie wiem, może jako Polacy mamy ten sam powód do mówienia kawałów i nasze kawały wyglądają tak samo, że rzeczywiście może to w kulturze czasem mamy coś podobnego, tak? Ale bardzo często gęsto każdemu wewnętrznie się przypomina zupełnie coś innego. Każdy ma jakiś inny powód, nie? I to jest takie niesamowite, bo no, nazwy emocji tak naprawdę i to wszystko to w ogóle psycholodzy wymyślili, to są ostatnie jakieś może 100 lat nauki, tak? Wcześniej tego nie było. Wcześniej każdy mógł być sobą. Nie trzeba było mówić, że ktoś był jakiś tam, nie? Było po nim widać, jaki jest, nie?
No dzisiaj jak ktoś nie umie nazwać, to już od razu schizofrenik, tak? Już od razu chory, bo się nie rozumie, tak? No ja się doskonale rozumiem, znacznie lepiej. Ja na przykład emocje rozumiem tak i takie uczucia, ale tak jakbym miał coś, w sensie duszę albo serce, tak? Które decyduje o czymś i miał głowę, rozum, tak? Które też decyduje o czymś, tak? Jak jest jakaś niezgoda między sercem a rozumem, to wtedy przychodzi jakaś emocja. Wtedy to się zamienia w coś niezrozumiałego, na przykład się zamienia w płacz, na przykład się zamienia w śmiech. Taka niezgoda między jednym a drugim, nie? Zamienia się w coś, co nie jestem w stanie jakby ogarnąć natychmiast rozumem, inaczej niż po prostu, tylko po prostu zamienia się w to w jakąś emocję, tak? Ale to jest jakaś niezgoda, to jest jakaś moja tak naprawdę decyzja serca, rozumu, jest jakaś różnica między tym powiązaniem, że tu mam serce, tu mam rozum i gdzieś następuje jakaś taka różnica między tym, jakiś zgrzyt, tak? I na przykład jestem wściekły, bo mam zgrzyt, nie? W sensie mózg mówi do serca, serce, ty już przestań bić, bo masakra tu się dzieje, tak? A serce mówi, ja będę bił mocniej i tak dalej. No i jest gniew, nie? I się robi naciśnienie, nie? <laughs> Wtedy, nie? Ja tak to rozumiem, tak? To takie zero w tym magii, proste rozumienie. Nie trzeba nic nazywać, tak? Po prostu się czuję, tak? Czuję się wewnętrznie, co mi jest, tak? Zamiast powiedzieć, że mam jakieś tam nazwy emocji i tak dalej, no to ja powiem tak. A wie pani co, tu mi się skojarzyło tak, a mam decyzję inną, tak? I dlatego coś dziwnego się dzieje, nie? Coś tam się dzieje. A czy ja to muszę nazywać konkretnie? Czy nazwanie tego cokolwiek działa? No nic nie działa, tak? To, że ona to zrozumie, tak? No ale co mi to da, że ona to zrozumie, no? Tego nie rozumiem, tak? Co to daje, że ktoś inny cię zrozumie, że ktoś inny mnie pojmie, nie? No fajnie mieć bliskich przyjaciół, znajomych, to fajnie mieć, nie? Fajnie się poczuć zaakceptowanym. To racja, nie? By użyć tego słownictwa, które no, ci ludzie stworzyli, no dla mnie to jest jakaś patologia, że ktoś mnie najpierw musi zrozumieć, żeby mnie zaakceptować. Tak jakby tu bije moje serce, tak? I sobie bije, ja sobie chodzę, żyję i funkcjonuję sobie, tak? I ktoś przychodzi i mówi, hej, chcę cię zrozumieć, żeby cię zaakceptować, tak? Żeby ci pozwolić bić sercem, bo jak cię nie zrozumiem, to ci nie pozwolę bić sercem. No tak to wygląda, no. Jezus, stworzyliśmy coś tak chorego w ostatnich latach, Nie wiem, czy Jezus, słuchajcie, czy Jezus chodząc po ziemi, jak podszedł do, nie wiem, faryzeusza, tak, czy do kogoś, to on się pytał, co on ma w głowie, żeby go zaakceptować. On ich akceptował. Tak, no był dla nich potem trochę wściekły, ale ich akceptował, mimo że był wściekły, nie? Czy prostytutkę, pytał się, dlaczego została prostytutką, żeby ją zrozumieć. No nie, zaakceptował prostytutkę taką, jaką była, tak? Taki był Jezus, tak? No i ja taki mam wzorzec, tak? Akceptacji drugiego, tak? Czy ja potrzebuję usiąść koło ciebie i się ciebie zapytać, nie? Czy cię zrozumieć, nie? Żeby cię w ogóle zaakceptować, żeby wypić z tobą herbatkę razem, tak? To ja potrzebuję cię najpierw zrozumieć. Ja się tak czuję, tak się czułem u tej psycholożki, nie? U tej psychoterapeutki, nie? Że ona mnie nie chce zaakceptować, że ona mnie po prostu jakby całkowicie odrzuca takiego, jaki ja jestem, nie? Że ona mnie musi zrozumieć, żeby mnie zaakceptować, nie? To było takie chore, nie? Że nie da się mnie zaakceptować takim, jakim jestem. Że ona najpierw musi mnie opisać w swoich tam perspektywach, w swoich tam skojarzeniach. Najpierw mnie musi ona, rozumiem, zaakceptować, żeby mi pozwoliła, że tak powiem, oddychać, nie? I tak się czułem, po prostu tak totalnie zgnębiony tak naprawdę. I coraz bardziej zgnębiony, że po prostu, wiecie, jak zacząłem głosić tę Ewangelię, to pierwszym ludziem, jakim głosiłem, to byli właśnie bezdomni, chorzy i bezdomni. To byli właśnie ludzie totalnie, którzy się czują totalnie odrzuceni, nie? Bo ktoś ich, za przeproszeniem, nie zrozumiał, tak? Wiecie, do takich ludzi trzeba podejść po prostu bez potrzeby zrozumienia. Wszyscy dzisiaj, ja chcę to zrozumieć, ja chcę tamto zrozumieć, ja chcę to zrozumieć, ja chcę to zrozumieć. A nakręć se ten umysł i nakręcamy se ten umysł. Taki tutaj dajemy, taki nie wiadomo co, taki kręcimy, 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 kręcimy taką sprężynkę, tak? Kręcimy taką sprężynkę nie wiadomo po co, tak? Już nakręcamy 10. sprężynę z kolei, spirala sprężynek jest, nie? Byle wszystko zrozumieć, nie? Czy naprawdę musimy wszystko zrozumieć? Czy w ogóle... Czy naprawdę rozum jest po to, żeby wszystko zrozumieć? Naprawdę? Gdzie tak jest napisane? Rozum jest po to, żeby funkcjonować, nie wiem. No, Biblia mówi, że mamy władać nad planetą, mamy władać zwierzętami, mamy, nie wiem, ogrody robić, nie? Mamy być ogrodnikami. No jakoś tak, no miłością władać, tak? A rozum może mamy coś konstruować tym rozumem, może mamy coś tworzyć tym rozumem, a nie rozumieć rozumem. Może mamy sercem innych akceptować, a rozum służy na przykład do, wiecie, no i Bóg przez 6 dni tworzył świat, siódmym odpoczywał. Może mamy coś twórczego robić, nowego, innego, fajnego, tak? A nie rozumieć, nie? My tylko chcemy rozumieć, nie? No, Żyję w jakiejś kulturze, która ma psychozę, w jakimś plemieniu zachodnim, który ma psychozę na punkcie rozumienia wszystkiego. Czuję się totalnym odludkiem. Bo tutaj każdy wszystko chce zrozumieć. Nie wiem, czemu to ma tak funkcjonować, kto to ustalił i czemu ja mam problem z innym funkcjonowaniem. Czuję się, jakbym czasami oddychać nie mógł, nie? Bo mnie goni jakaś potrzeba, że wszyscy wszystko chcą zrozumieć, nie? A nikt nie chce kochać. No tak się czuję. Nikt nie chce kochać, nikt nie chce żyć, wszyscy chcą, nikt nie chce tej miłości prawdziwej. Wszyscy chcą wszystko rozumieć, czyli tak naprawdę chcą wiedzy, nie? Wiedza nie ma nic wspólnego z życiem. Wiedza jest jakimś czymś, tak? Ale to nie ma nic wspólnego z życiem wiedza, tak? Można żyć bez wiedzy. No wszystkim, bez rozumienia. Jak już chcecie wszystko rozumieć, no to zacznijcie rozumieć, nie wiem, tych najbardziej, mówię, nie wiem, najbiedniejszych społeczeństw. Od tego zacznijcie rozumieć tych chorych, biednych, ubogich. Tam najpierw zacznijcie rozumieć wszystko. Jak tam zaczniecie rozumieć wszystko, to może się oczy otworzą, tak? I tak dalej, bo tam powinniśmy zacząć mieć jakiekolwiek zrozumienie, jeśli już chcemy opierać się na wiedzy, cokolwiek. To racja, ale dla mnie nazywanie uczuć, emocji i tak dalej jest często gęsto bardzo właśnie takim urojeniowym procesem. Urojeniowym jakoś potrzebą klasyfikacji, naukowego postrzegania człowieka. Dla mnie człowiek jest bardzo daleki od nauki. To jest zupełnie coś innego. To jest dusza, to jest coś żywego. Nauka jest martwa. Nauka jest taka, która po prostu zostaje opisana i umiera. Nauka nie żyje. Dla mnie proces klasyfikacji emocjonalnej, uczuciowej człowieka jest procesem powolnego zabijania człowieka, tak? Człowiek jest stworzony do kreowania, do życia, do tworzenia, do jakiejś relacji między sobą, tak? Do jakiegoś, nie wiem, do zabawy, do jakiegoś radowania się, no czasem też do smucenia, ale każdy się indywidualnie ich raduje, tak? W sensie możemy się razem wspólnie z czegoś radować, ale czy musimy to radowanie się od razu zapisywać w książkach? Czy musimy ten smutek od razu rozumieć umysłami? Czy musimy, nie wiem, jakiś proces twórczy, jeśli coś kreujemy, od razu mieć to naukowo zrozumiane?
Żyjemy w jakiejś takiej totalnej schizie. Mówię, jeśli chodzi o tych psychoterapeutów, to moim zdaniem jedyna nadzieja w takich nurtach psychoanalitycznych i tak dalej, gdzie próbują człowieka zrozumieć bardziej właśnie artystycznie niż naukowo. Bo ty nie jesteś nauką, ty jesteś, słuchaczu mój drogi, czy słuchaczko, jesteś żywym stworzeniem. Tak? Bóg cię stworzył, ulepił na dłoniach, ja przynajmniej tak wierzę, tak? Ale nawet jeśli w to nie wierzysz, to jesteś żywa. Ja też jestem żywy, tak? Czy jesteś żywy? Jesteś zupełnie... Nie jesteś procesem do opisania w książkach, tak? No, świetny przykład, proces, nie? Podobno Franz Kafka, słuchajcie, był jak schizofrenik, on się bał na zakupy wyjść, dał się takie rzeczy zrobić. A napisał taką książkę jak Proces, gdzie ciągle się w książce, ciągle się czyta tą książkę w szkołach, nie? I choć, czym jest ten proces, nie? To jest świetny właśnie moim zdaniem opis schizofrenii, nie? Kiedyś człowiek czuje, jakby się urodził w piekle, w więzieniu, nie? Gdzie wchodzi i wszędzie drzwi zamknięte. Idziesz korytarzem, tu drzwi zamknięte, tu drzwi zamknięte, tu drzwi zamknięte, tu drzwi zamknięte. I szukasz, gdzie tu drzwi otworzyć, gdzie się można te drzwi otworzyć. No nigdzie. No to budujesz wewnętrzny świat znowu, tak? Zbudujesz coś w wewnętrznym świecie, jakąś sztukę na przykład, jakąś obrazek namalujesz, nie? Czy cokolwiek, tak? I próbujesz znowu któreś drzwi otworzyć. No nie da się, tak? To znowu budujesz wewnętrzny świat, nie? I ten wewnętrzny świat jest coraz głębszy, nie? I coraz głębszy. I próbujemy gdzieś w tym procesie zewnętrznym, ten proces to ja nazwę właśnie jakąś kulturą nauki i opisywania wszystkiego, potrzeby opisywania wszystkiego, nas zamknąć, tak? Zamknąć po prostu z każdej strony, nie? Zamknąć, nie? Jakby się nie dało po prostu żyć, nie? I schizofrenik tak dla mnie normalny, ten co się ma za normalnego, jest takim chodzącym trupem, nie? W sensie ten człowiek już nie żyje, on jest nudny, nie? On już po prostu wie, co jest normalne, wie, nie wiem, jak się żyje, jak jutro postąpić, jak na starość umrzeć. On już wszystko wie, nie? Wszystko ma zaplanowane, nie? No zero, zero życia, nie? Zero życia, tak jakbyśmy się po prostu urodzili książką, urodzili się nauką, urodzili się czymś takim. Po prostu ten świat, w którym żyjemy, jest taki... Stworzył taką atmosferę śmierci dookoła, moim zdaniem, nie? Takiego szarej szufladki, w którym się tak ciężko odnaleźć. Wszędzie te zamknięte drzwi zszufladkowane, nie? Wszędzie cię chcą szufladkować. Nawet, kurczę, już nie mogę po swojemu czuć, tylko muszę to nazywać, tak? Nieważne, że te nazwy, no nie wiem, no.
No jakbym już nie da się po prostu, tak? To, że ja mówię, że ja nie czuję, to nie znaczy, że ja nie czuję, czuję tylko inaczej, tak? Ja czuję po swojemu i moim zdaniem taka głupia nazwa tego, co ja czuję, w ogóle tego nie określi, tak? Ja muszę to inaczej pokazać, tak? Jeśli w ogóle muszę to pokazywać, tak? A nie mieć to po swojemu. Więc życie schizofrenika jest naprawdę ciężkie, bo jest taka, mówię, mapa poruszania się. Generalnie schizofrenik jest albo delikatny i wszędzie chodzi ostrożnie, albo mu już coś w końcu wybuchnie, tak? I gdzieś kopnie, tak? Za przeproszeniem, na kogoś krzyknie, na kogoś się wkurwi i to wtedy już, wiecie, zamykają do psychiatryka, nie? Czy coś złego zrobi, tak? Bo to już nie wytrzymał jakby tego wewnętrznego życia, nie? No w każdym razie na szczęście jest ten Jezus, tak? Jest dla mnie ten wzorzec normalności, który mi pokazał drogę wyjścia z tej schizofrenii, tak? Drogę wyjścia z tego takiego piekła, tak? Bo się urodziłem w takim piekle, gdzie wszędzie drzwi zamknięte. No drogą wyjścia jest miłość, nie? Drogą wyjścia jest miłość. Po prostu drogą wyjścia jest miłość, nie? I z taką miłością mnie zamykali w psychiatryku, bo ja po prostu się nie buntowałem już. Po prostu rozum mi ucieka, dobra, ja was kocham, niech ten rozum ucieka, tak, ja was i tak będę kochał. Tak, i tak to wyglądało, jak mnie zamykali, nie? Więc on mi pokazał taką inny wybór. Musiałbym się albo zbuntować, krzyknąć, tak? Albo coś postawić na swoim, tak, żeby mnie nie zamknęli w psychiatryku, a ja nie chcę, ja po prostu chcę kochać, nie? Przykładowo daję te zamknięcia w psychiatrykach, o których opowiadam, nie? Ale w innych aspektach też. Bardzo mnie boli, kiedy muszę się zachowywać, żeby się jakkolwiek obronić przed czymkolwiek, kiedy się muszę zachowywać bez miłości, nie? Bardzo bym chciał ten wzorzec miłości mieć jeszcze większy niż mam. Mam tej miłości naprawdę bardzo mało w sobie. Bardzo mało jej mam w sobie. Chciałbym mieć więcej, nie? Chciałbym poznać bardziej Boga, który jest miłością. Bo Bóg jest tym, który definiuje miłość. Więc Bóg jest miłością, tak? I jest przedziwny. Jest przedziwny. Moje poszukiwania o Bogu opisuję na tym kanale Tomek na tropie Królestwa Bożego, no albo w Rozkminkach Nocnych, taki drugi kanał, sobie te moje poszukiwania właśnie tej miłości pokazuję, opowiadam o nich, tak? Więc zapraszam na nie. No ale tak naprawdę pamiętaj, że ty nie musisz czuć jak każdy inny. Możesz zupełnie inaczej odczuwać, to jest wszystko jedno. To, że ktoś zdefiniował, że powinniśmy tak czuć, bo to jest normalne, no to nie wiem, niech sobie pojedzie do Korei Północnej, tak? I niech powie Kim Jong-unowi, czy jak mu tam. Niech jemu zacznie, że tak powiem, wykłady robić na temat normalności, nie?
Wtedy pogadamy, wtedy niech wróci do mnie i pogadamy o tym, kto jest normalny, nie? Niech pojedzie, nie wiem, gdzieś tam, nie wiem, do jakiegoś jeszcze innego kraju, niech sobie tam robi wykłady o normalności. Niech nie próbuje po prostu, jesteśmy tak zdechłym plemieniem zachodnim, jak ja to nazwę, że my już tu zdychamy, my już tu ledwo oddychamy, po prostu w takiej mgle chodzimy, nie? Wszędzie, wszędzie, wszędzie i wszędzie normalność musi być, nie? Może teraz, jak chodzimy od roku w tych maseczkach, może ktoś coś łaskawie zauważy, nie? Że będziemy chcieć inni. Wiecie, jak się czasem łatwo rozpoznać kogoś, kto ma manię, kto ma dwubiegunówkę i akurat ma manię. Wiecie po czym? To jest jeden z objawów manii, nie? Że chodzi ubrany na kolorowo. <laughs> Masakra po prostu, nie? Jak ktoś chodzi ubrany na kolorowo, no to może zobaczyć, o, ma manię, nie? Już chory, już z nim coś nie tak, nie? Masakra po prostu. Nie, ktoś chce być normalny w końcu, tak? Ktoś chce w końcu coś kolorowego do tego świata wprowadzić, nie? Taka prawda, nie? Więc ktoś chce w końcu ożyć w tym świecie, tak? A nie tylko być skazanym na zwykłe, nie wiem, naukowe umieranie, na naukową chłodnię. No, to byłoby tyle a propos tego, jak schizofrenik rozumie uczucia. W każdym razie, jeżeli nie rozumiesz uczucia tak jak inni, to znaczy, że z tobą jest wszystko w porządku, tak? Jeżeli jesteś uznawany za nienormalnego, to znaczy, że jesteś dobrym kumplem albo kumpelą. A jeżeli jesteś normalny, no to się ciężko z tobą dogadać po prostu. To masz jakiś problem, tak? Po prostu masz jakiś problem wewnętrzny, tak? Masz jakiś problem zewnętrzny, tak? Po prostu problem, jakbyś chciał ustawić świat dookoła, żeby był tak jak ty, bo ty wiesz, co to jest normalność, nie? Więc jeśli jesteś normalny, to znaczy, że ty wiesz, co to jest normalność, znaczy, że znasz tą definicję normalności. No jeśli znasz tą definicję normalności, no to spoko, tak? No mówię, ja też mówię, że znam, tak? Ja znam Jezusa, tak? No ale ty znam Jezusa, który za mnie umarł. To jest normalność, tak? Ktoś ma taką miłość, że jest w stanie za ciebie umrzeć, tak? To jest ta normalność, którą ja znam, tak? Jeśli masz jakąś inną propozycję, kompozycję normalności, tak? No to miej ją, tak? Tylko trzymaj się tej normalności swojej, tak? I tak dalej, nie? Więc tak na podsumowanie. Tak rozumiem emocje, że ich po prostu nie rozumiem i nie mam kompletnej potrzeby ich rozumienia. I po prostu nie ma. Emocje nie funkcjonują. I to jest coś stworzone, wiecie, można powiedzieć, nie wiem, Łazarz umarł i Jezus zapłakał, tak? Widzimy, co się zdało. Jezus zapłakał, poleciały łzy. I teraz każdy sobie z tym coś kojarzy. Ale jeśli nazwiemy, że Jezus był smutny, to my już jakby z góry skazujemy Jezusa na jakąś definicję smutku, tak? My wiemy, dlaczego był smutny. No wiemy, skąd był smutny, nie? Nie, nie wiemy, skąd był smutny, nie? Tak naprawdę. On miał swój powód do tego, że mu łzy poleciały, nie? Po prostu. Więc emocji nie rozumiem i chyba nigdy nie zrozumiem po prostu, bo ich nie ma. One nie istnieją.
Nie, znaczy nie istnieją w formie naukowej. Istnieją w formie jakiejś poetyckiej, tak? Formę poetycką rozumiem tak, że tak naprawdę pod jednym słowem kryje się ogrom wszystkiego i wszystko można tym słowem otworzyć, a w formie naukowej zamykamy, nie? No, forma poetycka to jest jakby otwieranie czegoś, a forma naukowa to jest zamykanie. Zakręcić, zakręcić, kluczyk, szufladkę, jest! Smutek jest wsadzony w szufladkę numer 24, nie? Więc tutaj mamy smutek, mamy tabletki na smutek, nie? I tak dalej, szufladki mamy, nie? To jest jakaś po prostu piekło na ziemi, tak? To jest jakieś piekło na ziemi, przez które mamy te wszystkie depresje, te wszystkie rzeczy przychodzą na nas, tak? Bo się ludzie nie czują sobą, tak? Bo się nie da czuć sobą. Jak się masz czuć sobą, jak masz mieć gotowy zestaw emocji na każdy, tak? Masz zestaw mina numer 5, mina numer 7, tak? Emocja numer 28 i tak dalej. No nie, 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 nie. Jest Janek, jest Tomek, jest Iza, jest Rafał, jest Andrzej i każdy jest sobą, tak? Andrzej ma z czego innego smutek niż Rafał. Po prostu można sobie skojarzyć. Rafał smutek, tak? No to już jest co innego niż Andrzej smutek, tak? Niż co innego niż Iza smutek. To jest zupełnie coś innego, no. Po prostu. I próba jakkolwiek tego sklasyfikowania, jakkolwiek działania tym, działania na tym, jakiekolwiek nauki na tym oparcia, jest po prostu próbą zabicia ludzi, no, próbą zabicia życia. I to trzeba nazwać wprost. Tam nie ma nic żywego. To jest próbą jakiejś anihilacji wszystkiego. Tam nie ma nic żywego. Tego to tak wygląda. No naprawdę życzę powodzenia wszystkim, którzy chcą sobie w ten sposób utrudniać życie, definiując się w jakiś tam określony sposób. Ja jestem Tomek, ty jesteś słuchacz, jakiś słuchacz, masz swoje imię, czy jakaś słuchaczka, masz swoje imię i masz swoje życie. Jesteś po prostu sobą, tak? A nie jesteś szufladkami cię opisującymi. To jest tak proste dla mnie i dla nikogo niezrozumiałe, tak mam wrażenie, także mało kto to rozumie, że nie mogę odnaleźć w tym świecie, tak? Bo chciałbym, żeby tak dużo ludzi w ten sposób to widziało, nie? No i chciałbym to jakoś zmienić, nie? No i nagrywam ten kanał, może się coś uda zmienić, tak? Może tędy droga, a jak nie tędy, to co innego zrobię, tak? Żeby to zmienić. No może się uda, no po coś żyję, no żyję, jeszcze Jezus nie wrócił, to jeszcze coś zmieniamy na tej ziemi, tak? Jeszcze to jakoś wprowadzamy, coś kombinujemy, jak to ogarnąć, nie? Żeby się przygotować na ten powrót Jezusa, czyli tego najbardziej normalnego człowieka, który tu kiedyś był. Do usłyszenia.